Witam serdecznie na kolejnej serii o grach językowych na języku angielskim. Dzisiaj gra do przećwiczenia ponownie czasowników nieregularnych, aczkolwiek można ją wykorzystać przy ćwiczeniu jakiegokolwiek tak naprawdę materiału, czy to z gramatyki, czy ze słownictwa. Zapraszam. Co potrzeba do zabawy? Potrzeba naprawdę niewiele, gdyż starczy karta jakaś z czasownikami nieregularnymi, te, które chcemy, żeby dzieciaki opanowały i przećwiczyły. Ktoś do zabawy, dzisiaj to, oraz marker i tablica. No dobra, na czym polega zabawa? Po pierwsze, dajemy dzieciakom listę czasowników nieregularnych, które chcemy, żeby opanowali. Mają to oczywiście na nauczenie się około kilku minut, mogą zrobić to w grupach, to wtedy się między sobą dzielą.
Tyle czasowników? Aż tyle? W życiu się ich nie nauczę.
Nie narzekaj, tylko się ucz. Dlaczego oni zawsze ten czas poświęcają na gadanie? Teraz ten najtrudniejszy element gry, czyli zabieramy dzieciakom kartki, te, które mieli się nauczyć, czyli te czasowniki w czasie przeszłym.
Proszę pani, nie, jeszcze nic nie umiem. Jeszcze 5 minut. Proszę.
Jak powiedziałam wcześniej, zabieramy dzieciakom kartki i teraz przechodzimy do tego drugiego etapu zabawy, czyli rysujemy na tablicy planszę do gry. Wygląda ona tak samo jak kółko i krzyżyk, tylko tutaj wpisujemy czasowniki. Teraz proszę mojego smoka, żeby wybrał sobie jakiś czasownik.
Poproszę czasownik speak.
No to mój smok wybrał czasownik speak, który znajduje się w samym środku i jeżeli napisał dobrze, a napisał dobrze, może narysować tutaj swój znaczek. Możemy oczywiście grać tradycyjnie w kółko i krzyżyk i rysują kółka i krzyżyk, ale generalnie dzieciom większą frajdę sprawia, jeżeli same mogą wymyślić w grupach swój znaczek i na przykład mamy ryby kontra kwiatki. Tutaj będzie owieczka kontra smok. Dobra, smok wybrał owieczkę, to ja wybiorę smoka. Zobaczymy, kto wygra. No dobra, ja wybrałam tutaj czasownik take i w czasie przeszłym zapisałam poprzednie took i oczywiście narysowałam smoka. Teraz kolej na smoka, smoku, więc co wybierasz?
Poproszę czasownik drink.
No i powiedzmy, że ja się zagapiłam, zagadałam i zapomniałam zablokować naszego smoka, więc moim kolejnym czasownikiem będzie czasownik see, który zamienia się na saw i tutaj narysujemy tego naszego smoczka. O Jezus, jaka duża głowa wyszła. I teraz, smoku, czy wiesz, co musisz zrobić, żeby wygrać? No właśnie, bo smok może wygrać.
No przecież od początku wiedziałem, że wygram tę grę. Poproszę build.
No i tak, smok wygrał,
Hurra! A pani to nic grać nie umie.
ponieważ uzyskał 3 pod rząd. I tak jak w klasycznym kółko i krzyżyk, może wygrać, jeżeli uzyska 3 pod rząd w ten sposób, lub w ten sposób, lub w ten sposób. Gorąco Was zachęcamy do przećwiczenia zabawy, gdyż naprawdę dzieciaki bardzo ją lubią i jest to fajny sposób na wyćwiczenie czegoś, co zawsze, zazwyczaj, często sprawia dzieciom problem. Zamiast siedzieć w domu i wkuwać te czasowniki, można po prostu się z dziećmi chwilę pobawić.